Na zewnątrz mamy dziś -15°C, a ten strop jeszcze do niedawna był całkowicie nieocieplony. W takich miejscach ciepło ucieka najszybciej i właśnie wtedy rachunki zaczynają boleć. Dziś pokażemy Wam realizację z Borkowa pod Gdańskiem. Jak poprawnie przygotować strop do ocieplenia, na co uważać przy takich elementach jak komin, ściany działowe i instalacje. I przede wszystkim, jak nie popsuć przygotowania pod izolację. Będzie konkretnie czas, koszty i realny efekt. Zapraszam na film. Ok, jesteśmy u góry. Konstrukcja dachu wiązarowa, tak jak widać, boki są nieużytkowe. Tutaj na samym środku z tych desek będzie zrobiona podłoga. Na razie one są luzem, żebyśmy my mogli sobie je przerzucić na jedną, drugą stronę i swobodnie docieplić wszystkie przestrzenie. Warto też wspomnieć, że jest tutaj rekuperacja i na tym stropie mamy, zobaczcie, bardzo dużo rurek i to praktycznie na całym stropie. Między rurkami a sufitem jest około 15 cm przestrzeni, którą musimy to dokładnie doizolować. W każdą przestrzeń musi dojść materiał. Następnie zasypujemy od góry, żeby te rury były w strefie ciepłej. Jesteśmy też na tej budowie ze względu na to, że chciałbym Wam pokazać, jak bardzo dobrze inwestor przygotował tą inwestycję pod izolację zadmuchową, ale nie tylko. Z tej strony, tak jak widać, mamy membranę. Pod tą membraną jest wełna. Tutaj jest tej wełny około 40 cm. Ta wełna oddziela nam salon wysoki od strychu nieużytkowego. Tam już widać są stelaże, jest płyta GK z folią paraizolacyjną. Oczywiście tam nasz materiał również zostanie wtłoczony. Z drugiej części natomiast mamy ścianę szczytową. Oczywiście ona jest już murowana. Warto zauważyć, że inwestor docieplił to styropianem. Jest to styropian, podejrzewam, który został mu z elewacji. Idealnie podocieplany, wszystkie szczeliny uzupełnione. Dlaczego tak? W przypadku, kiedy strych jest nieogrzewany i nieocieplony, jeśli chodzi o połać dachu, to bardzo ważną rzeczą jest, żeby izolacja pozioma łączyła się z izolacją pionową, czyli zewnętrzną. W tym wypadku ściana szczytowa jak najbardziej musi być odizolowana, ale tak jak widzimy już w przypadku wieńców, są wieńce, które tutaj akurat są bardzo nisko i mieszczą się w poziomie sufitu, praktycznie mamy 30 cm.
wysokości. Tutaj zasypane będą w 100%. Pokażę Wam jeszcze jedną bardzo fajną rzecz, którą zastosował inwestor. Mianowicie z racji tego, że ten strych jest nieużytkowy, chciał go zwentylować. Na zewnątrz budynku, gdzie jest elewacja, będą wypuszczone małe otwory, rurki, żeby był wlot powietrza. I tutaj jest zastosowana na sznurkach. Przejdę z tej strony. Tu są sznurki, tutaj jest membrana, tam jest wlot powietrza, wylot powietrza. Dzięki temu materiał, który zasypiemy na murłatę i cały wieniec, pozostanie szczelina od strony zewnętrznej elewacji, którym powietrze będzie wchodziło i wymieniało się tutaj na tym poddaszu. Kolejną istotną rzeczą jest docieplenie ścian działowych. W przypadku strychu nieogrzewanego te ścianki muszą być zakryte. Nie może być tylko izolacja pomiędzy, ze względu na to, że one będą przemarzały i generowały mostki termiczne. W tym wypadku dosypujemy grubość praktycznie do wiązarów parę centymetrów wyżej, więc tutaj będzie około też 20 paru centymetrów na tych ścianach izolacji. Dzięki temu ten strop będzie jednolity. Tutaj kolejna rzecz, czyli schody wyłazowe na strych, obudowane z płyty OSB, zrobiona skrzynka. Nie ma możliwości, żeby materiał gdzieś się przesypywał, to też należy o tym pamiętać. Oczywiście jeśli przyjdziemy na budowę i tej skrzynki nie ma, no to sypiemy tego materiału po prostu dużo, dużo więcej dookoła. Wtedy jak taka skrzynka zostanie zamontowana, inwestor będzie mógł sobie ten przerobiony materiał zagarnąć, usypać dookoła. W tym wypadku my tutaj nic nie musimy robić, jest idealnie zrobione, przygotowane. Tu Wam pokażę z tych rurek jeszcze więcej niż z tamtej strony. I zobaczcie teraz, jak jest ich gęsto. Tutaj wkładając z jednej strony przewód z rurą, będziemy musieli manewrować tak, żeby ten materiał wszędzie się rozprowadził. Jaka jest zaleta docieplenia też stropu wełną w granulacie w przypadku, kiedy mamy w tej izolacji bardzo dużo przewodów i rur? A to taka, że jest swobodny dostęp do tego. W każdej jakiejś awarii, czegokolwiek, gdzie musimy się dostać do tych rur czy elektryki, ten materiał możemy odgarnąć, zagarnąć, dostać spokojnie. Następnie po takiej naprawie możemy to zasypać, on jest przerobiony. Czyli ten dostęp i to jest właśnie zaleta materiału sypkiego. Tutaj jeszcze też warto wspomnieć, jeśli macie na poddaszu komin wentylacyjny. Nie wiem, czy ten komin jeszcze jest akurat do kominka na przykład.
To sprawdzimy później, ale warto jest też taki komin na strychu nieogrzewanym docieplić. Warstwą na przykład 5-10 cm styropianu, styroduru dookoła i tutaj on już też nie będzie pochłaniał. 40 cm izolacji nie powinno generować żadnego problemu. My tutaj przy kominach zawsze dosypujemy i tak więcej, więc tej izolacji pewnie będzie około pół metra. Nie powinno to mieć żadnego znaczenia, aczkolwiek z mojego doświadczenia nie jest to duży koszt, mało roboty przy tym, warto o tym pomyśleć i taki komin na poddaszu też sobie doizolować styropianem. Możemy teraz zobaczyć, jak to jest przy nieocieplonym. Doskonale widać wszelkiego rodzaju profile, ściany działowe, tak? No i widzimy też wieniec. Przy wieńcu mamy minus 7 stopni, minus 9 nawet, tak, pokazuje. A jeśli chodzi o temperaturę dodatnią na płycie GK mamy około 4, 7, 5 stopni ciepła. No i tutaj te wieńce właśnie one muszą być bardzo dobrze zaizolowane, żeby potem nie było tego przemarzania i utraty ciepła. Warto dodać, że na zewnątrz jest minus 15 stopni. No i też patrzymy po tym kominie. Warto też go doizolować, bo tutaj po prostu ucieka też ciepło. Czyli akumuluje nam te ciepło i wychodzi na zimny strych. Jak byłby ocieplony, straty ciepła przez komin też będą dużo, dużo mniejsze. Tak jak mówię, warto o tym pomyśleć. Zanim przejdziemy dalej, pamiętaj o subskrypcji naszego kanału, a jeśli masz do docieplenia podobny budynek, działamy w Polsce północno-wschodniej, linki masz w opisie, lecimy dalej. Teraz trochę o budynku. Jeśli chodzi o ten dom, jest to projekt indywidualny, czyli jest to dom parterowy z wysokim salonem i tak jak widać, on jest w całości podpiwniczony. Tutaj z tej strony mamy akurat wjazd do garażu, garaż dwustanowiskowy i są też tam pomieszczenia gospodarcze, pralnia. Bardzo, bardzo ciekawy, ciekawy projekt. My tutaj mamy do zasypu niedużą ilość, jeśli chodzi o metraż, bo jest to 90 metrów kwadratowych. Ale co za tym idzie, jest to dla inwestora fajna sprawa, bo koszt takiej izolacji jest niewielki w porównaniu do kosztów całej inwestycji. Warto też powiedzieć o źródle ciepła. Budynek ogrzewany gazem. Patrząc na mrozy w styczniu, <laughs> chyba najlepsze rozwiązanie kosztowo. Tutaj ten budynek jest ogrzewany już od października. Prace trwają w środku, już jest montaż stolarki meblowej. W środku jest plus 15 stopni, na strychu jest około 5-8 stopni ciepła, więc wszystko to też ucieka przez nieocieplony sufit, ale tak za chwilę będzie już tam komfortowo, nasza izolacja zatrzyma to na miejscu. Tutaj jesteśmy z tyłu budynku, ale w głównej części od ogrodu są bardzo duże okna do samej Kalenicy. Pięknie to wygląda, wysoki salon, bardzo dużo światła wpada i tak jak już wspomniałem, połać dachu antresoli jest ocieplona warstwą wełny o grubości 40 cm. Ten budynek naprawdę jest ekstra docieplony, będzie na pewno energooszczędny. Krótko o materiale, którym docieplamy, jest to wełna mineralna szklana od Knaufa. Jest to Knauf Supafil, bardzo lekki materiał i warto też dodać, że jest on hydrofobizowany, nie wchłania wilgoci w włókna oraz oczywiście w klasie palności A1. <clears throat> Jeśli chodzi o lambdę, to jest lambda od 0,040 do 0,042 w zależności od zagęszczenia. Tutaj przy uzyskaniu grubości około 45 cm schodzimy poniżej U01, czyli jest to doskonały wynik, jeśli chodzi o przegrodę w budynku. Pokrótce z ciekawości pokażę Wam, jak tutaj wygląda ta piwnica, czyli garaż dwustanowiskowy, pomieszczenia gospodarcze z każdej strony. No i tutaj pod całym budynkiem mamy masę przestrzeni do wykorzystania. Oczywiście ona, wiadomo, teraz jest jeszcze takim magazynem podczas wykończenia budynku, ale dzięki temu u góry może być czysto, więc mega fajne rozwiązanie. Adam już zaczął od tej strony połączenie tutaj właśnie tej wełny od antresoli, wypełnione wszystko pod spodem. Widzimy wieńce, które są też zasypane dużo, dużo wyżej. Tutaj jeszcze rurek rekuperacyjnych akurat nie było, ale zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Jeśli chodzi o osiadanie, to po prostu materiał pod swoim ciężarem zawsze gdzieś tam z biegiem czasu się ubija. Ten materiał jest bardzo lekki, są to włókna, więc one nie mają tej tendencji do osiadania, tak jak w przypadku innych materiałów, które są cięższe i bardziej sypkie. W karcie technicznej przy luźnym zasypie jest to 1% osiadania tylko, czyli najmniej z wszystkich dostępnych materiałów. My oczywiście sypiemy kilka procent więcej. W przypadku, tak jak mamy tutaj około 40 cm, no to zasypu realnie będzie w granicach 44-45, tak? No i tam materiał jest już pod rurami i teraz dosypujemy na rury i na wieniec. Podsumowanie dzisiejszej realizacji. Przypomnę, grubość 40 cm minimum, docieplenie stropu plus wieńce. Metraż to 90 m2. I teraz koszt to jest poniżej 8000 zł brutto dla inwestora finalnie za ocieplenie takiego stropu.